Dotarłyśmy do najstarszego muzeum w Polsce, założonego z inicjatywy społecznej, a naszą szczególną uwagę przykuły dwie wyjątkowe wystawy. Pierwsza z nich przedstawia dziesięć wieków miasta, w którym dziś jesteśmy. Co możemy zobaczyć na tej wystawie?
Średniowiecze, głównie wykopaliska archeologiczne, ale również barok. Największa, można powiedzieć, makieta naszego miasta powstała na podstawie mapy z tysiąc osiemset drugiego roku. Wiek dwudziesty, na którym prezentujemy pierwszą wojnę światową, wojnę bolszewicką z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, druga wojna światowa i potem okres powojenny, czyli P R L, kończymy na Solidarności.
Motywem przewodnim drugiej stałej wystawy jest secesja. To największa wystawa w kraju.
Powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, kiedy jeszcze secesja nie była zbyt popularna. Przez ten okres czterdziestu lat udało się zebrać kilkanaście tysięcy obiektów.
Ale też bogatą kolekcję monet.
Nasza kolekcja monet sięga czterdziestu tysięcy obiektów i jest klasyfikowana na siódmym miejscu w kraju.
Secesja była?
Była. Dziesięć wieków historii tego miasta było?
Było. I jeszcze taki bonus, czterdzieści tysięcy monet, czyli historia polskiego pieniądza.
Była. Była. I co, Danielu, tym razem nam się udało?
Jak chcecie, to potraficie, to trzeba wam przyznać.
Huh.
Jeśli wiedzą Państwo, w jakim polskim mieście organizowany jest festiwal muzyki alternatywnej Audio River, a także już po raz piąty piknik lotniczy nad Wisłą, prosimy dzwonić pod numer dwadzieścia dwa pięćdziesiąt siedemdziesiąt trzysta czterdzieści pięć.
Danielu, odwiedziłyśmy już amfiteatr i muzeum. Co dalej?
Chciałbym, abyście odwiedziły pewną damę.
Damę?
Jaką damę?
Jest zwinna, gibka, jak na kobietę dość wysoka. Ma prawie dwa metry. Wiecie, o kim mówię?
A możesz podać więcej szczegółów?
Mogę podpowiedzieć, że na imię ma Marta.
Marta. No akurat dobrze się składa, bo w tym mieście znamy jedną Martę. Tylko stary, powiedz, jak my mamy ją odwiedzić, skoro mamy taką pogodę?
Na tę krótką misję załatwię wam kawałek słońca.
Jest i Marta.
Wiesz, że ona ma osiemdziesiąt lat?
Świetnie wygląda. Zresztą jak na gwiazdę filmową przystało, ponieważ występowała w Hydrozagadce jako Herman.
Tak, to prawda. I jak na gwiazdę filmową przystało, słynie z licznych romansów, ale summa summarum została w końcu sama.
Tak niestety. Pomimo licznych prób wyswatania, żaden z kawalerów jej nie odpowiadał.
Ot, feministka.
<laughs> Kobieta wyzwolona.
Panie dyrektorze, trzy tysiące zwierząt, trzysta różnych gatunków, piękny obszar tuż nad Wisłą. Z czego jest pan najbardziej dumny?
Jedyne w Polsce stado dzikich afrykańskich osłów somalijskich, które są jednymi z najrzadszych zwierząt świata. Mamy parę orłosępów alpejskich, mamy słonie, mamy kangury, mamy też makaki japońskie, to tak zwane małpy śnieżne, które nawet w zimie przy minus dwudziestu stopniach przebywają na zewnątrz i przy tej temperaturze karmią swoje młode, co jest naprawdę unikalnym obrazem.
Zimą w tym mieście wydawało mi się, że wiesz, w ogrodzie zoologicznym to już nic nie zobaczymy.
A jednak można zobaczyć wiele ciekawych zwierząt zimą.
To co, Daniel, zaliczamy zadanie?
Jestem z was dumny. Ale ruszamy dalej. To miasto słynie z fauny i flory, ale także z najnowszych technologii. Wiecie, gdzie rocznie przepływa kilkanaście milionów ton czarnego złota?
Czarne złoto?
Tutaj nic prostszego.
Nic prostszego.
Budowa rafinerii ruszyła w latach sześćdziesiątych, a w tej chwili to właściwie miasto w mieście. Ma własną elektrownię i oczyszczalnię ścieków. Sercem każdej z instalacji jest sterownia, gdzie monitoruje się wszystkie procesy i dba o bezpieczeństwo. I choć to miejsce może nie budzić pierwszego skojarzenia z ekologią, to fakt jest faktem. Na jednym z kominów osiedliły się sokoły wędrowne, a w zbiorniku retencyjnym rezydowały bobry. A teraz czas na odwiedziny w najstarszej uczelni w Polsce. Uczyło się tam wielu wybitnych Polaków, wśród nich także ten, który uważał, że pieprz świetnie łączy się z wanilią.
Zapierający dech w piersi występ fantastycznego chóru to zdaje się nie jest jedyna chluba szkoły Małachowianki, najstarszej szkoły w Polsce.
Czy jednym z najsłynniejszych małachowiaków, małachowiaków był też Tony Halik?
A, to bardzo zabawna historia, bo Tony Halik był naszym wielkim przyjacielem, ale chodził do Małachowianki dwukrotnie. Raz był w pierwszej klasie i wytrzymał tylko do maja. W maju uciekł z flisakami do Gdańska i popłynął w świat. I od tego się zaczęła jego przygoda z podróżami. Potem przyprowadziła go do szkoły mama we wrześniu i poprosiła pana dyrektora Prusa Olszowskiego, żeby go jeszcze raz przyjął, żeby mu wybaczył. Ponieważ dyrektor miał bardzo dobre serce, prawie gołębie, więc przyjął go do szkoły i wytrzymał tylko do marca i w marcu znowu uciekł i już nie wrócił.
Pani kustosz, to piękna historia i można by ją pewnie długo, długo opowiadać, a my mamy do Ciebie, Daniel, pytanie.
Znalazłyśmy prawdziwy skarb, jak myślisz?
To prawdziwy skarb dla miasta, kolejny sukces, moje drogie, a następne miejsce także powita Was pięknymi dźwiękami.
W Bazylice Katedralnej powitały nas przepiękne dźwięki wgrane na tym instrumencie, ponad stuletnim, ale nie najstarszym w Polsce. Za to bardzo wyjątkowym.
Tak, to jest instrument wyjątkowy, zbudowany w tysiąc dziewięćset siódmym dziewięćset ósmym roku. Ten instrument był zbudowany dla ewangelickiego kościoła w Żarach. Ponad prawie cztery i pół tysiąca piszczałek znajduje się w tym instrumencie. Widzicie, cztery klawiatury, nożna klawiatura. W katedrze jest wyjątkowa akustyka i to też sprzyja takiemu instrumentowi.
Bazylika katedralna to jeden z najstarszych budynków sakralnych w Polsce, to także miejsce pochówku dwóch koronowanych głów, Władysława Hermana i Bolesława Krzywoustego. Powstała w dwunastym wieku, ale była wielokrotnie przebudowywana. Swój ostateczny kształt osiągnęła dzięki pracy architekta Stefana Sztylera, choć nadal można tu odnaleźć pierwotne elementy romańskie. Będąc tu, nie sposób nie wspomnieć także o przepięknych, odlanych z brązu i bogato zdobionych drzwiach, na których przedstawiono sceny z Nowego i Starego Testamentu. Kto z Państwa wie, które miasto może pochwalić się najstarszą uczelnią w Polsce i gdzie spoczywają prochy Władysława Hermana i Bolesława Krzywoustego? Prosimy dzwonić pod numer dwadzieścia dwa pięćdziesiąt siedemdziesiąt trzysta czterdzieści pięć. Do wygrania pobyt w luksusowym hotelu.
Danielu, a czy ty wiesz, że tu możemy się napić prawdziwego regionalnego piwa?
Naprawdę?
Naprawdę, i nawet znalazłyśmy takie miejsce.
Czy może nam pan zdradzić, jak się wytwarza takie prawdziwe lokalne piwo?
Wszystkiego nie mogę pani powiedzieć, ale rąbek tajemnicy mogę uchylić. Najpierw dobiera się najlepsze składniki: wodę, słód, chmiel i drożdże.
Czyli ten proces powstawania dobrego lokalnego piwa naturalnego zaczyna się od składników, a potem...
Podgrzewamy wodę do odpowiedniej temperatury, wrzucamy zmielony słód, prowadzimy zacieranie, wyługowujemy cukry, gotujemy to, co udało nam się wyługować, dodajemy chmiel, pompujemy do fermentora, dodajemy drożdże, prowadzimy proces fermentacji i w taki bardzo prosty sposób domowy. Po paru tygodniach mamy pyszne piwko.
Mam nadzieję, że nie mają już Państwo wątpliwości, które miasto może się pochwalić pięknym zoo i najstarszą szkołą w Polsce. To tutaj także co roku kilkanaście tysięcy fanów muzyki alternatywnej bawi się na nadwiślańskiej plaży. Oczywiście Agata i Dagmara odwiedziły Płock. Dziękujemy za dzisiejszą zabawę. Zapraszamy za tydzień. Wtedy też dowiemy się, kto wygrał nagrodę. Do zobaczenia.
Pobyt w hotelu Gołębiewski w Mikołajkach z atrakcjami parku wodnego Tropicana oraz kosz słodyczy ufundowała firma cukiernicza Tago.
Sprawdzałam dziś poczucie
Humoru.
humoru.
Miała też wiele licznych... Jeszcze raz, sorry. Czyli cała historia polskiej, polskiego, polskiego pieniądza. Słynie z wielu romansów.
Tak przystało.
Przystało.